Dzień dobry, witajcie w kolejnym odcinku serialu o naszych portugalskich wakacjach. Dzisiaj dotarliśmy do Lizbony. Jesteśmy już rozstawieni na kempingu. Taki typowo miejski kemping, dosyć duży, z basenem. No, pierwsze wrażenie dobre, aczkolwiek może tu być gwarnie, bo rzeczywiście miejsce jest spore. Parcela tym razem wybetonowana, nie za duża, ale dostaliśmy parcelę narożną. W związku z tym udało nam się rozstawić nasz wielki daszek w pełnej okazałości, nie w krótszej wersji jak ostatnio. Trochę weszliśmy na trawnik, mam nadzieję, że nikt nas z tym stąd nie wygoni, bo na sąsiednich parcelach podobnie są daszki czy markizy porozstawiane. Także zalogowaliśmy się na kemping, Magda przeorganizuje tutaj rzeczy. I dzisiaj mamy trochę inny plan niż zazwyczaj. Do tej pory żeśmy zwiedzali w ciągu dnia w pełnym upale, w pełnym słońcu, po czym około godziny 21 po prostu padali spać ze zmęczenia. Na dzisiejszy dzień pomysł mamy trochę inny. Przyjechaliśmy, jest koło 12, wypijemy sobie piwko, posiedzimy, odpoczniemy, pójdziemy na lunch tutaj na kempingu. Podobno jest fajna knajpka, polecano nam. A pójdziemy sobie na basen, odpoczniemy i zobaczymy, jak wygląda dzisiaj Lizbona wieczorową porą. Także pewnie koło 16-17 dopiero ruszymy w miasto i postaramy się trochę wieczorem pochodzić. Jesteśmy na kempingu w Lizbonie. Przyszliśmy sobie na lunch. Serdecznie pozdrawiamy sympatyczną rodzinę z kanału To Nasz Szlak, bo zaproponowali, żebyśmy tutaj podeszli do tej restauracji. Rzeczywiście ceny są dobre. Za taki pełen lunch dla dwóch osób z piwem, z kawą, z deserem, z zupą, drugim zapłaciliśmy 17 euro. Także dosyć dobre to jest w ogóle, Magda?
Wiesz co, ja mam zupę krem i taka jest przyzwoita. Mam jakąś potrawkę, ty masz kalmary z frytkami.
No.
Taki spokojny, taki stołówkowy obiad, tak? Ale wiadomo, głodnego turysty ciągnie do baru, więc jest i piwo, <laughs> i deser, i będzie kawa.
Także To Nasz Szlak jeszcze raz To Nasz Szlak jeszcze raz dziękujemy za polecenie i pozdrawiamy.
Także wielkie dzięki i pozdrawiamy.
Zjemy lunch i idziemy na basen. Słuchajcie, jesteśmy już po lunchu, idziemy na recepcję dopytać się, jak stąd dostać się do samego centrum Lizbony, bo niby jesteśmy w mieście, ale okazało się, że tak iść z buta to ponad godzinę, także pewnie jakiś autobus, metro czy inny środek transportu publicznego. Przy okazji pokażemy Wam, jak wygląda ten kemping i trochę o nim opowiemy. Zobaczcie, jest basen tuż przy restauracji, także rzeczywiście można sobie w gorący dzień odpocząć. Kemping jest taki typowo miejski, ale bardzo, bardzo duży. Naprawdę jeden z większych, jaki widzieliśmy.
Widzieliśmy już łazienki, ładnie, czysto, nowo, po remoncie, posprzątane, nie ma najmniejszych problemów. Na każdej parceli jest podejście do prądu, ale jest też woda i odpływ nieczystości, także jeśli ktoś ma kanalizację w przyczepie czy kamperze, to można się bezpośrednio na parceli podłączyć. Co do ceny, myśmy przed wyjazdem sprawdzali cenę w internecie i wychodziło nas, że będziemy płacić 40 euro za dobę. Natomiast na miejscu, jak nas pani podliczyła, okazało się, że wyszło 37,10 za dobę. To już miła pierwsza niespodzianka, bo taniej troszeczkę niż się spodziewaliśmy. Druga rzecz to ten kemping teoretycznie nie uczestniczy w programie Camping Card ACSI. Natomiast ja zawsze próbuję pokazać tę kartę i spytać się, czy jakiś rabat dostaniemy. I tutaj mimo tego, że oficjalnie nie są w tym programie, to i tak 10% rabatu dostaliśmy. Także za kemping w sumie za 3 noce zapłaciliśmy 100 euro i 17 centów. Czyli wychodzi tam w granicach 33 euro z groszami za dobę, co uważam za kemping w takim miejscu całkiem przyzwoicie. Słuchajcie, jesteśmy w centrum Lizbony, na jednym z głównych placów. Przyjechaliśmy tutaj z kempingu autobusem, takim autobusem miejskim numer 714. Wszelkie informacje na temat transportu miejskiego, jak kupić bilet, jaki autobus wsiąść, gdzie dojechać, co zobaczyć, jak również mapę turystyczną samej Lizbony, zaopatrzycie się w recepcji kempingu. Obsługa jest bardzo miła, pomocna, wszystko Wam wytłumaczą. Sam bilet na autobus kosztuje 2 euro od osoby. Na mapie wyglądało, że nie jest to daleko, ale w sumie jechaliśmy ponad godzinę. W autobusie było potwornie ciasno, tłoczno, głośno, wszędzie korki, także dojazd nie należał do przyjemnych. No ale cóż, jesteśmy w centrum Lizbony, jest godzina... Magda, która jest godzina? Jest 18, także już nie jest tak gorąco, przyjemnie. Idziemy zwiedzać. Sprawdzimy jedną opcję. W zeszłym roku żeśmy sobie wzięli taką całodniową wycieczkę takim odkrytym autobusem po Budapeszcie. Bardzo nam się podobało, bo w sumie można dużo zobaczyć w takiej objazdówce. W Budapeszcie to kosztowało chyba około 20 euro od osoby. Idziemy sprawdzić, ile taka opcja kosztuje w Lizbonie, bo być może na jutro byłby to pomysł na dzień, wsiąść sobie w taki autobus i przejechać dookoła Lizbony, zobaczyć najważniejsze punkty turystyczne, porobić zdjęcia, nakręcić film. Jest, jedzie.
To już drugi upolowany.
Idziemy.
I oto widzicie człowieka w żółtym, żółty człowiek przyjechał do Lizbony poszukiwać żółtych środków komunikacji miejskiej. Jak się pan odnajduje w Lizbonie?
Fajnie. Dobrą porę wybraliśmy na taki spacer, bo jest już chłodniej. <clears throat> Mamy
Uwaga, uwaga, pan teraz się skupi bardzo, bo oto nadjeżdża tramwaj.
żółty tramwaj.
<laughs> Łapiemy dzisiaj wszystkie żółte tramwaje.
Mamy dobry plan na jutro, bo tak jak żeśmy mówili, pomysł był taki, żeby się tym turystycznym autobusem przejechać. Okazuje się, że bilet nie jest aż tak drogi, bo kosztuje 20 euro. A da nam możliwość to zobaczenia wszystkich najważniejszych zabytków w mieście. Zrobimy dla Was trochę zdjęć i na pewno nakręcimy film, który mam nadzieję będzie ciekawy. Także dzisiaj to tak się po prostu bez celu poszwendamy po Lizbonie. Zaraz pójdziemy na jakieś lody, gdzieś sobie usiądziemy, zrobimy kilka zdjęć, połazimy tutaj pewnie do godziny 20 maksymalnie.
Tak.
Wrócimy na kemping na kolację, a plan na jutro jest właśnie turystyczna przejażdżka tym odkrytym autobusem. Z tego co wyczytałem tam już na tym autobusie, jest tam przewodnik też w języku polskim nagrany, także dowiemy się przy okazji jakichś ciekawostek historycznych czy faktów tutaj o Lizbonie.
Yeah. Was a night on shining on and I'm I put your lips on mine and love me like close now. I'm a ghost, I call your name, you look right through me. You're the reason I'm alone in my night.
Słuchajcie, witamy. Następny dzień w Lizbonie. Wsiedliśmy właśnie do autobusu turystycznego. Za moment będziemy startować. Już ruszamy, zabieramy was na przejażdżkę po Lizbonie. Nie wiem, ile to potrwa, godzinkę, może dwie, zobaczymy. No i miłych wrażeń z oglądania filmu.
Słuchajcie, kończymy pomału wycieczkę autobusem turystycznym po Lizbonie.
Polecamy.
Polecamy. Wycieczka trwała prawie 2 godziny.
Nie zeszlibyśmy tego w życiu.
Z buta byście tego nie zeszli. Trochę nas słońce przygrzało, także na pewno wrócimy bardziej opaleni niż rano. Pierwsza część może mniej ciekawa, bo przez taką bardziej współczesną część Lizbony jechaliśmy. Trochę w korku, także powiedzmy nie było genialnie. Natomiast od momentu, kiedy żeśmy zjechali nad rzekę, tam w te doki, starą część miasta i potem tutaj wzdłuż rzeki jadąc do samego centrum, to już było ciekawe. Także jeśli byście mieli trochę czasu i nie znaleźli lepszego pomysłu na zwiedzanie miasta, to polecamy taką przejażdżkę autobusem turystycznym. Słuchajcie, po wycieczce autobusem przyszedł czas na lunch. Już wczoraj upatrzyliśmy sobie miejsce i coś, co dzisiaj będzie na lunch. Zobaczcie, jamon, taka kanapka. Tylko nie wiem, czy to się przystolikuje, czy się w środku kupuje, ale dzisiaj na lunch jest taka kanapka z szynką.
Już to wiemy, tak? Bo pewnie tak, bo to chyba jest...
Słuchajcie, no jesteśmy na lunchu. Oboje zgłodnieliśmy, zdecydowaliśmy się na dwie kanapki. Jedna to jest klasyczna jamónibérico. Druga jakaś taka na ciepło kanapka w środku wygląda, jak byłby kotlet i chorizo. No i do tego piwo. Magda nie chciała piwa, nie wiem dlaczego. Nic, smacznego. A przy okazji wam pokażemy, w jakim miejscu siedzimy.
Zobaczcie, zjemy lunch, idziemy się przejechać tą windą. Z tego, co żeśmy wyczytali z ulotki naszego autobusu, bilet na ten autobus, na tę wycieczkę, którą już odbyliśmy, załatwia nam też bilet na tę windę.
Zjedliśmy pyszny lunch, słuchajcie, i idziemy przejechać się windą. Winda, którą przede mną widzicie, to jest winda Świętej Justyny, która na co dzień służy mieszkańcom Lizbony do przemieszczania się pomiędzy dwiema dzielnicami. Tej, gdzie jest na dole, po to, żeby sprawnie dostać się na górę. Są to dwa wagoniki, w które mieści się około ponad 20 osób. I teraz tak, ja tylko jak ją zobaczyłam, to skojarzyło mi się, nie wiem czemu, z wieżą Eiffla i z samym Eifflem, z konstrukcją. I niewiele się pomyliłam, bo z konstrukcja, która została zaprojektowana w 1900 roku i rozpoczęto wtedy budowę, była zaprojektowana i nadzorowana budowa przez ucznia Eiffla. Także takie mamy tutaj nawiązanie. Sama winda ma od momentu już oddania jej do użytkowania 120 lat. Idziemy pojeździć windą.
Jest klimat.
Nie no, 120 lat klimatu.
120 lat. Drewno, okucia, wykończenia. Kolejny punkt z lizbońskiej listy atrakcji. Zabytkowy tramwaj. A dostaniemy się nim na górkę, tam pod zamek.
No.
I co ciekawe, to jest kolejna rzecz, oprócz tej windy, która jest w cenie tego biletu na poranny przejazd autobusem turystycznym. Także ten przejazd poranny za 20 euro to był sam przejazd, była winda i teraz w tej samej cenie też mamy tramwaj. Bilet obowiązuje na 3 dni. Jak wrażenia?
Niesamowite.
Rozleci się zaraz?
Jest tak wąsko, jest tramwaj i jest korek. Popchniemy ten korek.
Dobra, od rana żeśmy się zastanawiali, jak się dostać do zamku, bo tam jest niby niedaleko, tak jak patrzeć, odległość nie jest duża na mapie, natomiast jest strasznie pod górkę. No i dopytaliśmy się kierowcy autobusu naszego wycieczkowego. Okazało się, że właśnie tym tramwajem dostaniemy się na samą górę.
Wiesz, tu są, słuchajcie, jeszcze mijanki, tak jak na kolejce, czyli tak ktoś zjeżdża z górki, to się można tu minąć akurat.
Ale na dół to już chyba na piechotę zejdziemy, nie? Pełen ogień. Ale zabawa. Dojechaliśmy na górę takim tramwajem, tramwaj pojechał. Kolejna niezapomniana przygoda z Lizbony. Tutaj jedzie z powrotem podobny tramwaj. Ludzi tłum pełno. Wesoło. Wczoraj widzieliśmy to wzgórze z drugiej strony, tam z tego głównego placu Comercial. A dzisiaj wbiliśmy na samą górę. Słuchajcie, w Lizbonie już dużo wyżej się nie da. Wdrapaliśmy się na samą górę, oczywiście przy pomocy tramwaju. Tu jest zamek. Zwiedzanie płatne, bilet kosztuje 10 euro.
Dla seniorów będzie taniej, jak będziemy już seniorami.
To jeszcze moment.
8,50.
To jeszcze moment. Przejdziemy tam może do tego murku, panoramę na rzekę i już widzę, że będzie genialny widok na ten most udający Golden Gate. Ja wam zdradzę tajemnicę, żeśmy naprawdę dzisiaj trochę pochodzili, trochę w słońcu, jesteśmy już potwornie zmęczeni. Magda ma już minę nieciekawą, ale wie, że jak jest zamek, to nie odpuszczę, musi mi towarzyszyć.
Tak się chwiała na punkcie murów. Wiecie, jak mury są, to nie ma szans.
Mury, zamki, bunkry i skanseny to nasza specjalność. Tak wygląda zmęczona Magda.
Nie wiem, czy będzie widać, ale tu jest pani Pawiowa, jak i chyba jakieś takie dzieciątko.
Słuchajcie, dotarliśmy do miejsca, gdzie już naprawdę wyżej się w Lizbonie nie da wejść. Na najwyższą wieżę w zamku. Mamy tutaj panoramę na całe miasto. Postaram się troszeczkę niżej zjechać, wam pokazać.
La tuya la rizos.
Zobaczcie, cały zamek mamy pod sobą. Tutaj niższe części zamku. Słuchajcie, kończymy odcinek z Lizbony, skończyliśmy zwiedzanie zamku, jesteśmy bardzo zmęczeni, zbliża się wieczór, także dziękujemy bardzo, że byliście z nami. Jeśli filmik Wam się podobał, prosimy łapkę w górę, zachęcamy jak zwykle do subskrypcji i od razu zapraszamy na następny odcinek. Jutro wybieramy się do Sintry, także bądźcie z nami w następnym odcinku zwiedzamy Sintrę. Do zobaczenia.
Pa!